Legnicka wystawa będzie składała się z czterech części. Ekspozycję będziemy mogli oglądać w Akademii Rycerskiej i w budynku głównym muzeum do listopada.
To ponad 650 metrów kwadratowych, na których pokazujemy jak gdyby cztery główne zagadnienia, które będą jeszcze miały swoje podtytuły, czyli w sumie 24 zagadnienia zostaną tutaj podjęte, podkreślone, w tym mecenat szlachecki, fundacje dla kościołów i świątyń, pamięć o własnym rodzie i stosunek do zbawienia i do wiary.
Będziemy mogli zobaczyć również, jak wyglądało życie codzienne szlachty śląskiej, ich edukację, a także życie rozrywkowe.
No i to, z czego czerpali swój główny splendor i majątek, czyli ziemię, które im przynależały i które jak gdyby stanowiły o ich statucie, bo w tym momencie wszyscy panujący, czyli cesarze, królowie, musieli się liczyć właśnie z takimi osobami, które te dobra miały.
Wystawie towarzyszyć będą prezentacje multimedialne i audiowizualne, a wielkie otwarcie zaplanowano na piątek 23 maja.